Serdecznie, Paweł Simielski, AUTOALEX. E, chciałem zaprezentować nasz kolejny samochód, który mamy do sprzedania. Jest to Ford Grand C-Max. E, nie wiem tak naprawdę, czym on się różni od e, zwykłego C-Maxa, jeżeli chodzi o gabaryty. Oprócz tego, że ma drzwi na bok otwierane. E, ale niemniej jednak jest to Grand C-Max, więc o nim trochę opowiem. Samochód z dwa tysiące czternastego roku. Przewieźliśmy go ostatnim naszym transportem. E, cały nieuszkodzony i na pewno nie był popowodziowy. Co jeżeli chodzi o sam samochód? Cały jest w oryginalnym lakierze, ani jeden element nie był powtórnie lakierowany. Na wyposażeniu z zewnątrz, co można zauważyć, mamy fajną, dużą felgę siedemnastkę. E, oczywiście mamy światła przeciwmgielne i właśnie, dojdę do tych drzwi od razu przesuwnych. Dosyć fajna sprawa, no bo w przypadku na przykład dzieciaków e, i tak dalej, nie musimy ich otwierać w ten sposób, nigdy nam nie walną w drugi samochód. Otwieramy jak w busie, dzieci mają wtedy niesamowity dostęp tutaj, czy teściowa, czy ktokolwiek tutaj będzie jechał. E, no jest to o wiele wygodniejsze i faktycznie nie jest to głupi pomysł i to jest ta różnica zasadnicza między C-Maxem a Grand C-Maxem. To, że są te drzwi e, przesuwne, otwierane. No jak już jest tutaj siedzę, to też jest milion konfiguracji tylnych siedzeń, przesuwane, składane i tak dalej, i tak dalej. Ale to pokażę Państwu e, na miejscu, jak przyjedziecie obejrzeć ten samochód. Dalej jedziemy z zewnątrz. Zamknę sobie drzwi. E, z tyłu on wygląda tak. E, na pewno dużym atutem w moim przypadku, bo ja to bardzo lubię, jest ten hak, który tutaj jest. No i oczywiście czujniki parkowania, ale co jeżeli chodzi o sam hak, no wiadomo, że można po prostu tą przyczepę kempingową sobie pociągnąć, a ponieważ mamy dwulitrowego diesla stu czterdziestokonnego, on sobie genialnie z tą przyczepą kempingową poradzi. Jeżeli nie przyczepę kempingową, zawsze możemy zaczepić sobie na hak e, zestaw do rowerów i przewieźć kilka rowerów, wtedy mamy takie już naprawdę auto rodzinne. Zajrzymy do bagażnika, jak wygląda bagażnik. E, mianowicie bagażnik, roletkę zdejmę. Bagażnik jest przegigantyczny, bo mas, masa tutaj taka jest przestrzeni, że generalnie nie potrzebujemy boksa dachowego, żeby gdziekolwiek pojechać e, na wakacje. Dodatkowo możemy sobie jeszcze przesunąć tylnie siedzenia, to nam się wtedy e, powiększy e, nieco miejsce na nogi kosztem właśnie tego miejsca w bagażniku, ale mimo wszystko ten bagażnik jest gigantyczny. Kuweta jest też dołożona. Pod spodem mamy zestaw, czyli kamizelka, klucze i płyn do uszczelniania opony. Jeżeli taką, jeżeli byśmy gumę na przykład złapali, wtedy podłączamy kompresor, pompujemy sobie i jedziemy dalej lub do najbliższego wulkanizatora, żeby tą oponę naprawić. Zapraszam do środka, pokażę, jak auto wygląda w środku.
E, czuj, e, elektryka szyb z przodu, elektryka szyb z tyłu, elektryczne lusterka oczywiście. Mamy też tempomat, wielofunkcyjną kierownicę, e, automatyczną klimatyzację dwustrefową, em, e, radio e, z wyświetlaczem już e, tutaj, gdzie tak naprawdę nam pokazuje wiele funkcji, które mamy dostępne w samochodzie, łącznie oczywiście z Bluetoothem, bez którego dzisiaj ja na przykład nie potrafię jeździć autem bez Bluetootha, cały czas z niego korzystam. Jak to Ford, oczywiście mamy też grzaną e, przednią szybę. Wystarczy jeden guzik uruchomić e, i wtedy po prostu w zimę nam po trzydziestu sekundach cała szyba jest odszroniona, nie mamy zmartwienia. Mamy też podgrzewane e, siedzenia. No i jest to wersja z automatyczną skrzynią biegów, ponieważ te automaty w Fordach były takiej średniej jakości, mm, wymagały częstego serwisowania. Co my zrobiliśmy, to po przywiezieniu go do Polski od razu umówiliśmy się na serwis na wymianę oleju, ponieważ tutaj był, e, martwiło nas to, że przy przyspieszaniu na silnym silniku po prostu na drugi bieg nie zawsze chciał e, zareagować, nie chciał przełączyć tak jak, e, tak jakbyśmy się spodziewali tego, więc po prostu wymieniliśmy początkowo olej w skrzyni biegów i po przejechaniu następnych paru kilometrów faktycznie to się unormowało i przestało nam omijać ten drugi bieg, więc w tej chwili jest generalnie wszystko w porządku, ale do samochodu też dokładamy e, w razie czego gwarancję na rok, właśnie, która też obejmuje i skrzynię biegów, i wszystkie podzespoły silnika, tak żebyście Państwo mieli w razie czego pewność, że ten samochód Wam gdzieś nie klęknie na, na trasie, a nawet jeżeli by się coś stało, to no macie tą gwarancję, więc generalnie umawiacie się do, y, u gwaranta na serwis i na koszt gwaranta jest ta mm, usterka naprawiana. Co, jeżeli szukaliście takiego samochodu, jest to o tyle fajne auto, że jeżeli ktoś szuka samochodu, który, do którego się wyżej wsiada, żeby było duża przestrzeń, widoczność, to nie musimy jeździć S U V-em, S U V-em. Wystarczy kupić taki samochód i on spełnia wszystkie, wszystkie nasze wymagania. No i mój ulubiony silnik P S A dwulitrowy diesel sto czterdziestokonny, który naprawdę mocy ma wystarczająco do tego, żeby szybko i dynamicznie e, się przemieszczać, przy okazji bardzo oszczędnie. Aleksandrów Łódzki, Wierzbińska dziewięćdziesiąt dwa, do zobaczenia.